Dobrze, witam w kolejnym odcinku. Bardzo serdecznie, posłuchajcie. No już wam zaraz pokażę, tylko raporcik zdam. Znaczy pokażę, opowiem. Kaczuch. Śpią. Oż kurczę, jakąś dostałem. No tam maleństwo oczywiście. Czkawkę jakąś dostałem. <laughs> Dobrze, przestało mi czkać, ale yy, zobaczcie, tylko, tylko zademonstruję, nie? Jaki jest wiatr. Krzesło jedno, krzesło drugie, no tam to bardziej odleciało. Ma większą pojemność, bym powiedział. No oczywiście wszystkie śmieci się yy, rozsypują. Nie, nic się z tym nie zrobi, dopóki nie będzie tych beczek i tak dalej. Także no posłuchajcie, zobaczcie zresztą na drzewo, na coś. Także na szczęście dzisiaj jest słońce. To jako tako ciepło. Nie za ciepło, ale ciepło. No. Ale o, zobaczcie, nie? Te wszystkie bananowce, kasawy i tak dalej. Idź tam w cholerę z tym wiatrem. Skąd to się... No dobra. Teraz o wiatrach, a teraz jeszcze o studni. No pani mama ładnie to zasypała, tylko mówię, nie wiem, czy to nie, jeszcze nie będzie opadać. Eee, znaczy, chyba raczej na pewno będzie. No, raczej na pewno się nie dodaje, ale no bo tam trzeba pogłębić, żeby ta woda jednak większą klarowność miała. Eee, co to? A, bo chciałem, ja w ogóle chciałem powiedzieć. <laughs> No już tam nie muszę, nie muszę pokazywać pola, bo każdy już je pewnie zna po centymetrze. <laughs> Jadę, bo przyszło, jakby to powiedzieć, środki finansowe do, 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 dopłynęły, ale tutaj na wiosce gotowa się liczy. No są miejsca i to, i to tam na przykład jak jeździłem na karkóweczkę i w różnych innych tam, gdzie na internet jeździłem, są miejsca, że można płacić telefonem, ale gotowa to gotowa.
Także jadę sobie, yy, odpalam, <laughs> odpalił, bo, bo parę dni nie palił skuterek. Odpalam skuterka i jadę do no takiego punktu, żeby zamienić to z telefonu na, na ten pieniądz, czyli gotówkę. I, i pani mama się do mnie przyłącza tutaj. Ja tam za trzydzieści razy musiałem kopnąć, żeby odpalił. No i odpalił. Pani mama się przyłącza. Jedziemy. Ale w drodze powrotnej, ja tam oczywiście kupiłem, bo e, trzeba było, no to nie wiem, no proszki do prania, jakieś tam płyny, co tam jeszcze kupiłem, jakieś tam te kadzidełka kupiłem, jakieś tam no, jedzenie kupiłem i tak dalej. Już nie chcę tego nagrywać, bo tam od razu jest, że tak powiem, robione. E, najwyżej nagram, jak się zrobi. No, e, ale w drodze powrotnej <laughs> zatrzymujemy się tam u, u męża pani mamy pod domem. No i on się dosiada, nie? Także, także pierwszy raz tak miałem, że tyle osób na kipie skuterkiem i to jeszcze takim, <laughs> że to bidy ledwo zipie, ale zipie, no jeszcze tam widać, nie chce mu się odejść. Co tu jeszcze? A to już pokazywałem wczoraj. No dobra, niech się tam rosną, nie wiem. O, coś tam, a nie, dobra. Dobrze, także takie przygody. No, a też wiadomo, nie można jeść codziennie tej karkówki, która karkówką nie jest, tylko wieprzowiną, no ale także tak to wygląda. No miejmy nadzieję, że tu wreszcie wczoraj nie padało, dzisiaj nie padało, na razie. A, miałem robić też live'a. Czekajcie, może sobie usiądę na tym, żeby nie wpadł tylko. O. Wczoraj miałem robić live'a. Kuźwa, no bo żeby nie pękło, nie? Ale tak wiało, że, no, że się nie dało, nawet się rymuje. Naprawdę. Tak wiało, że się nie dało. Chyba nic by nie było słychać i tak dalej. Chociaż ten mikrofon niby... No nie wiem, no w, w każdym razie zrezygnowałem, poddałem się, czego nie lubię.
Yy, no i tyle. A jeszcze chciałem pokazać, tylko nie chce mi się iść. <laughs> Nie no, chce mi się. Tam śpią te kaczuchy, jest, no niby jest słoneczko, ale to nie znaczy, że jest super ciepło. No ale jest cieplej niż bez słońca, bo ostatnie dwa dni były bez słońca. I śpią w kupie. Te nosy tam co w piórka, w piórka włożyły i już, nie? A co chciałem jeszcze się zapytać, bo ktoś sugerował w komentarzach, chyba się przejdę i zobaczę te komentarze, że te pióra można sprzedawać i to podobno, że, że dobrze się sprzedają. No. Ale poczekajcie, to ja pójdę, zobaczę na, na, że tak powiem, na bieżąco i, i się odezwę. No dobrze, o, witam ponownie w kolejnym, ale trochę muszę, bo czytam komentarze. Nie wszystkie. Yy, Arkadiusz Arko. Krzysiu, moja babcia dawała malutkim kaczuszkom posiekanej kurze jajka z pokrzywą. No dobrze, no jeśli o jajka chodzi, to są dostępne, ale pokrzywy nie ma. Eee, Maria Marinero się zapytuje również, <laughs> że nie ma linki w Kambodży. Nie, no pewnie jest. Czekajcie. Pewnie jest, ale no w tych miejscach, gdzie my szukamy, to nie widać. Czekajcie, jak ja mam to zrobić? A dobra, jestem. <clears throat> Warto sprawdzić rynek odchowanych ptaków. No warto. Patagonas napisał. Czekajcie, bo tu jeszcze było coś. Jak robiliście pierwszą Polonię, to taki zagubiony Japończyk chodził często i taki młodszy drugi z wiankiem na głowie. Yy... Pierwsza Polonia to była Adama, więc to nie. Po drugie, to co chyba, chyba chodzi o pole pizzę, bo to była druga rzecz Adama. No to no pamiętam jednego Japończyka, który był piłkarzem. Czekajcie, jeszcze przeczytam jakiś. Piłkarzem i przychodził, dopóki nie stracił kontraktu. Co tam dalej?
A, no o tych śmieciach też jest. No ja wiem, ja rozumiem. Ja zresztą to powtarzam, nie ukrywam, ale tu troszkę jest tak, że no, jedna osoba ciężko by nadążyła, żeby to by trzeba, yy, trzeba jakiś regulamin wprowadzić. Yy, tak, worki foliowe na śmieci, ja wiem, ale to nie zmienia faktu, że potem te worki i tak trzeba palić, no bo dopóki nie będzie, yy, no nie, nie będą palone, no to będą. Yy, witaj, przewspaniały PalmowyKrzychu. Mój wujek chce wysłać dla kaczki Lecha pieniążki na karmę, zrób live, proszę. No dobrze, postaram się dzisiaj zrobić live, no to bardzo miły komentarz. <clears throat> No dobrze, tam już między sobą coś tam piszecie. Słońce już zachodzi, znaczy, no może nie zachodzi tyle, co zaszło chmurami. Także ja będę kończył ten odcinek powolutku. Zdejmę te okulary, bo one są do czytania. Jak chodzę, to nie widzę. E, także ja będę kończył powolutku. No co, no i czekam na Michała. Zobaczymy, kiedy przyjedzie. Dużo już urosły, nie? Trzeba przyznać. Duże, duże. A te znowu sobie tutaj śpią. I tyle. Dzień kolejny jakoś tam powoli mija. Postaram się zrobić tego live'a dzisiaj. Jeśli nie będzie padało, bo to tak naprawdę od tego jest zależne. No, jeśli nie będzie padało, to będzie. No i tyle. Także dziękuję serdecznie za komentarze, za porady. A tam jeszcze był komentarz mister Blaze'a, ale teraz wyleciał mi z głowy, więc możliwe, że odpowiem na live'ie na to. Tutaj rośnie i zarasta również, także zobaczymy, jak to będzie. Tu widzę jakieś coś innego też wyrasta. No dobrze, ale to się lokalni, że tak powiem, ludzie znają na tym i jak nic nie robią, to znaczy, że dobrze. Chyba. No dobrze, nie będę, nie będę przedłużał. A zobaczcie, to jeszcze nie tak dawno było. Wszystko zaorane.
Także odcinek, no jak odcinek, no co mam, co mam powiedzieć? Yy, człowiek, no tu wreszcie, niech te cholerne deszcze, a znowu się na deszcz zbiera. Mam nadzieję, że nie, bo bym tego live'a chciał zrobić. Te cholerne deszcze, nie ma tej koparki, a moim zdaniem jest konieczne. O, ja też zaniosłem z panią mamą jedną z tych kłód tam, żeby, no tam, że tak powiem, podeprzeć płachtę. Płachty też dojeżdżają nowe, jednak się sprawdzają. No i tyle, no i pozdrawiam jeszcze raz. Dużo zdrówka życzę. Mam nadzieję, że jutro będzie można coś e, pokazać ciekawego. Jak mówię, motorek dzisiaj odpaliłem, więc może jutro również odpali. A, a linka, no to już to już powiedziałem o lince. No z tym starterem jest cały czas coś tam nie tego. No ale wreszcie odpalił. Dobra, nie przedłużam, bo to nudy same, flaki z olejem. Pozdrowionka, zdrowia, do następnego, pa!
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.